W środę dwudziestego czwartego kwietnia w Zespole Szkół Przemysłu Spożywczego przy ulicy Warzywnej odbywał się szesnasty turniej cukierniczy imienia Wojciecha Kandulskiego. Na miejscu była Joanna Ostańska-Zamojska.
W środę o godzinie jedenastej w Zespole Szkół Przemysłu Spożywczego miało miejsce wielkie wydarzenie, a mianowicie odbył się już szesnasty Ogólnopolski Turniej Cukierniczy imienia Wojciecha Kandulskiego, w którym uczniowie z całej Polski rywalizują o tytuł najlepszego cukiernika w Polsce.
Co roku jest coraz wyższy poziom. Muszę powiedzieć, że no, no szkoła też ma tradycję, bo my tutaj wypuściliśmy już dwóch mistrzów świata, dlatego też stawiamy tutaj na, na, na ten poziom. Prace są no, przepiękne, aczkolwiek przy ocenie pracy nie tylko rolę odgrywa wygląd pracy, ale również, co jest najważniejsze, smak, bo chcielibyśmy, żeby te torty były przede wszystkim smaczne, my jako konsumenci oczywiście. Witam Państwa serdecznie na zakończeniu szesnastego Ogólnopolskiego Konkursu Cukierniczego imienia Wojciecha Kandulskiego. Witam przede wszystkim uczestników z całej Polski, którzy się pojawili w naszej szkole, jak również witam zaproszonych gości.
Firma Agar z Ząbek.
Finałowe prace zostały udostępnione szerszej publiczności, tak więc mogliśmy podziwiać naprawdę słodkościowe dzieła sztuki, zresztą oceńcie Państwo sami.
Dziękujemy bardzo.
A na co szczególną uwagę zwracali członkowie jury?
Przede wszystkim na estetykę wykonania, na pomysł i z kolei musieliśmy oceniać organoleptycznie, to znaczy wzrokowo i smakowo. I to jest właśnie tego dobór poszczególnych surowców, dobór tych wszystkich smaków i to było bardzo ważne.
Czesława Holigowskiego, aby zaszczycił.
No i przyszedł czas na werdykt. Pierwsze miejsce zajął Mikołaj Kiliński z Zespołu Szkół Przemysłu Spożywczego w Poznaniu.
Poprosimy o Zakładu Pracy. Zakład Pracy to firma Kandulski.
Drugie miejsce zajęła Agata Cegielska z Zespołu Szkół Przemysłu Spożywczego w Poznaniu z cukierni pana Mariana Godola. I poprosimy tutaj o wręczenie nagrody pana Tomasza Wichy.
Trzecie miejsce zajęła pani Magdalena Kubik ze Szczecina. Bardzo prosimy o podejście wraz z opiekunem.
Jako zwycięzca na pewno dużą radość i ulgę, że udało mi się zająć pierwsze miejsce.
Możesz nam powiedzieć o swojej pracy?
No, y, tematem mojej pracy była bajka pod tytułem Asterix i Obelix i przygotowałem pod ten tytuł y, trzy torciki, y, ciastka bankietowe oraz wystawę karmelową przedstawiającą postacie z tej bajki.
A na koniec krótkie podsumowanie.
W porównaniu z poprzednimi latami ten poziom zwyżkuje i w tym roku bardzo wysoki stosunkowo był w porównaniu z innymi. Także młodzież ma na kim się opierać, bo teraz możliwości są bardzo duże, że różnego rodzaju wystawy, pokazy i tak dalej może brać udział i oni się uczą. Nawet na tym konkursie z niektórych stron uczą się, widzą, co można zrobić z takich rzeczy.
Wszystkim cukiernikom gratulujemy i życzymy wielu sukcesów.